Cześć, mam dzisiaj w testach Ketrona SD1000. To taka malutka skrzyneczka, która rozwinie Twój potencjał brzmieniowy. Dlatego, że jeśli grasz na jakimkolwiek keyboardzie, nie wiem, Korg, Yamaha, Casio, Roland, jakie są jeszcze keyboardy? Technics jeszcze był, ale już nie ma Technicsa. No to możesz dojść do takiego momentu, gdzie brzmienia Ci się skończą, albo jesteś znudzony już tym swoim flecikiem, bo był fajny, teraz się znudził. Tutaj masz pakiet brzmień, aż 512 brzmień najlepszej jakości Ketrona. Czyli na przykład fleciki, fajne gitarki, kultowe wręcz akordeony. Tak więc jeśli chciałbyś coś zmienić w swoich keyboardach, a nie chcesz kupować kolejnego instrumentu, taki moduł jest jak znalazł. On nie ma w ogóle żadnego wyświetlacza, popatrzcie. On ma tylko i wyłącznie tutaj taki potencjometr głośności, wyjście słuchawkowe, przycisk do włączenia. Z tyłu jest USB i MIDI i True oraz wyjścia nacznicze. Trochę słabo, ale to przecież można ogarnąć. Tak więc to tutaj taka ciekawostka, jeśli korzystacie z USB, to jest zasilane przez USB, nie trzeba zasilacza. Mamy tutaj 512 brzmień, 47 zestawów perkusyjnych, 2 razy po 16 multitimbral, czyli 32 ścieżki jesteście w stanie z tego wyciągnąć. To jest bardzo fajne. Co jeszcze? Mamy jeszcze tutaj najważniejszą rzecz, czyli loopy audio. To nie są style, ale mamy na przykład zagrywkę typów intro, fill, wersja AB. Tak więc jesteście w stanie wykorzystać to jako typowy zestaw perkusyjny. Mamy też shakery, mamy różne przeszkadzajki, naprawdę świetna sprawa. Jakby ktoś potrzebował, to też może to pracować jako cowbell. Natomiast bardzo fajnie to brzmi, fortepiany w stylu Ketrona, mamy tutaj FM piana, no wszystko fajnie pogrupowane. Ja Wam pokażę, jak z tego korzystać. Zapraszam do Cubase'a. Na początek zaimportujemy taki plik do Cubase'a, który pozwoli nam mieć wszystkie wypisane brzmienia z tego modułu. To jest bardzo przydatne. W tym celu klikasz sobie w Cubase'ie w MIDI Device Manager i tutaj dajesz import i pojawi Ci się tutaj KETRON SD1000. Jak już masz tak zrobione, aha, tam jeszcze warto wybrać tutaj, tego nie zrobiłem, widzicie, wybrać tutaj port MIDI. I teraz, kiedy kliknę sobie nowy track, to tutaj wybiorę sobie port MIDI KETRON i mam już tutaj, zobaczcie, layer piano, czy na przykład Zobaczmy jakieś inne brzmienia, na przykład gitary. Co my tu mamy? One nie reagują na dynamikę gry, widzę. Tak więc tutaj nic nie ma. Zobaczmy te akordeony. Co my tu mamy? Gdzie to będzie? O, tu mamy jakieś tremolo. Zobaczcie, tu są brzmienia oznaczone FX-em. Korzystają z dodatkowych insertów. I my te inserty możemy zmieniać. Kiedy ja wejdę sobie w Device Manager, tu mam Open Device i zobaczcie, pojawia nam się taki edytor. Tu możemy cały moduł zmieniać. Zamiast wpisywać komunikaty program change, MIDI change, to możemy tutaj sobie zmieniać, łączyć kompresory. Łach, łach, wow, łach, łach. Tutaj mamy pogłos. Możemy sobie wyciąć górkę, dół i tak dalej, i tak dalej. Tak więc zamykamy to, lecimy sobie dalej. Polecimy innym bankiem. Zobaczcie, banków mamy 4. Piano Strings. No ładne pianinko. Mamy na przykład FM Piano. Takie surowe, typowe FM, Electric Piano. Ja to znam z SD9. Ok, i teraz wspominałem Wam o tych loopach. Aha, jeszcze moment, mieliśmy te akordeony znaleźć. Zaraz sobie tu znajdziemy. Niektóre brzmienia reagują na dynamikę gry. Mamy takie smyczki.
Jak mocniej wcisnę, to będzie. Tak więc tak to wygląda. Ale miałem Wam powiedzieć o tych audiodrumach. A więc już Wam klikam, popatrzcie. Pobieracie sobie taki pakiet brzmień, pakiet loopów audio ze strony Ketrona. I co my tutaj mamy? Popatrzcie, ja sobie przeciągacie to do okna Cubase'a i już cieszycie się loopami audio. Prawda? Albo na przykład wrócimy sobie. Tutaj były. I zobaczcie, mamy różne fajne rzeczy. Na przykład pop funk. Może demo, będzie szybciej. To wyciszymy. Kiedy ja zmienię tempo, również będzie się to fajnie zachowywało. Nie wiem, damy z tempo 150. Oczywiście pewnie jeszcze 100 tempo będzie fajne w tym przypadku. Poniżej już będzie gdzieś tam nam to schodkowało. Ale bardzo fajnie to brzmi. Zobaczmy inne loopy. Na przykład jakaś bossa nova. I popatrzcie, mamy tutaj wyszczególnione shakery albo style. Widzicie? Aranż A, B i tak dalej. Jakiś na przykład fill. Tak nie przeciągnę. Tak przeciągnę, wy tego nie zobaczycie. Tak przeciągnę. Nie na tę ścieżkę. O, aranż A. Dobra, zobaczymy kolejną. Jakiś może fill. To, jak zobaczycie, jest to stworzone na podstawie Tak zwanych plastrów. Ale gra to naprawdę przyzwoicie. Jeszcze mam na koniec, żeby Was nie zanudzać, pokażę na przykład Sambę. Samba Mix Demo. Zobaczymy, cóż to jest. Na koniec mogę Wam pokazać jeszcze na przykład bossa nowę. Na jednym tracku mamy perkusję, na drugim i tworzy to nam beat. Fajne to jest, więc Wam jeszcze coś pokażę. Na przykład możemy skorzystać z samego tamburyna. No to jest takie akurat słabe. Znajdziemy jakieś inne. O, na przykład bongo salsa. To jest w takim stylu lat 80. Był kiedyś taki film Święty. Tak mnie się to kojarzy. Co mamy? Na przykład brush. Zobaczymy sobie miotełki. Tak jest. Co jeszcze mamy? O, dance na przykład. Zobaczcie, jaki jest tutaj dance. Takie lata 90. Flamenco. Cóż my tu mamy na flamenco? Cóż to będzie? Flamenco musi być chyba szybciej. Tak jest. Reasumując, żaden producent klawiszowy nie oferuje teraz modułów. Moduły brzmieniowe, kiedyś były to moduły typu, nie wiem, Kurzweil K2500, Roland Fantom, Yamaha Motif. Tego już generalnie nie ma. Od tego się odchodzi, a tutaj KETRON jako jedyny proponuje coś takiego. I to jest naprawdę fajnie. Możecie nie tylko ubogacić swoje produkcje na komputerze, możecie również ubogacić swoje style, występy live. To ma naprawdę szereg potężnych możliwości. Jeszcze jedna rzecz. Jeśli posłuchałeś próbek i wydaje Ci się, że no, moje VST brzmi lepiej i jasne, że będzie brzmiało lepiej, dlatego że Twoje VST ma 50-100 GB próbek. Tutaj tak nie jest. Natomiast ile Ty musisz się nagrzebać przy ekwalizacji, przy kompresowaniu, żeby to wszystko ładnie siedziało w miksie. To jest tak zrobione, tak pocięte, są tak podcięte pasma, żeby grało i nie muliło zarówno w tempie 180-200, jak i w wolniejszych baladach. Żeby fortepian mógł brzmieć fajnie właśnie w popowym nurcie, jak i w jakimś klasycznym. Tak więc po to to jest robione. Jeśli szukasz czegoś, co zastąpi Ci kolejny klawisz i chcesz mieć taki sznyt keyboardowo-weselny, to to może być alternatywą. Wszystkiego dobrego, bawcie się dobrze, cześć.